Dziś przeprowadzam terapię na odległość. Jak to wszystko funkcjonuje w energiach, że dana osoba jest gdzieś na innym końcu świata. No tutaj jest, akurat ja jestem w Niemczech, ta osoba jest w Polsce, ale jak to wszystko działa? Z mojego doświadczenia najlepszą metodą jest, gdy dana osoba obserwuje nas przez kamerę, przez telefon, obserwuje fantom, czyli taki cień, odbitkę swojej osoby tutaj u mnie w gabinecie. Wtedy mamy bezpośrednie połączenie i ja teraz cały czas obserwuję, widzę, co dana osoba robi. Są inne metody, można pracować ze zdjęciem, podpisem, ale no, metoda bezpośredniego połączenia, obserwacji, no, według mnie najbardziej się sprawdza. I już w pierwszej fazie my już zrobiliśmy sobie omówienie, z czym mamy do czynienia. I ja już mam tutaj przygotowane wszystkie kamertony tak, żebym po prostu wzmocnił pole energetyczne, poprawił ruchy energii na poszczególnych organach. No i oczywiście to wszystko się dzieje nad ciałem fizycznym, a poprawienie energetyki nad ciałem powoduje, że to wszystko idzie w ciało i energia no, zaczyna działać. Wiry energii poszczególnych organów poprawiają się i to ma wpływ na samopoczucie organizmu. Jak to działać wszystko? Ja też tego nie do końca rozumiem. To chyba tak działa jak handy, jak telefon. Jeśli włączę na zielony, to <laughs> rozmawiam, ale jak te przepływy działają, no nie za bardzo jestem w stanie to jakoś wytłumaczyć. Ale no coś w tym jest, bo ktoś takie prace u mnie zamawia i ktoś mi odpowiada, pisze, że no coś w tym jest. No to chyba mamy dobry początek. Regulacja wstępna już jest zrobiona, także ja już przejdę od razu do dostrojenia organów do częstotliwości zdrowia. Najlepszą metodą jest wstępna regulacja radiestezyjna, ale jeśli nie użyliśmy wahadła wstępnie, albo jeśli ja już w tym momencie użyłem, możemy jeszcze inaczej poprowadzić tą terapię, czyli na czakramy i na organy prowadzimy zawsze terapię tak, aby jeszcze poprawić ruchy energii właśnie. To są ruchy obrotowe, czyli te czakramy, ale też i organy mają swoje ruchy obrotowe. Aby to zrobić, oczywiście muzykę włączam na numer 1, czyli nadnercza i stawiam rękę na wysokości nadnercza, przestawiam w drugą stronę i daję to do słuchania. Pierwszy raz. I każda następne dostrojenie już jest bez ręki. Postawienie wyprostowanej ręki powoduje, że nasza dłoń wytwarza naturalne ruchy obrotowe, co ma wpływ na poprawę właśnie ruchów danego organu. Następny organ, który będę dostrajał, to jelito grube, czyli przez swoją rękę wysyłamy częstotliwość zdrowia danego organu.
Utwór numer 3 to krew i układ krwionośny. Zaczynamy od splotu słonecznego i wysyłamy to na całości organizmu. Wracamy i dopiero teraz dajemy do słuchania i takim ruchem falowym w dół. Następne dostrojenie już z lewej strony dajemy do słuchania nad mózgiem, tak aby wszystkie ośrodki w korze mózgowej dostały tych impulsów. Utwór numer 4 to krew i układ kostny stawowy. Utwór numer 5 to tkanka tłuszczowa. Utwór numer 6 to mięśnie. Oczywiście do terapii wykorzystuję płytę z serii Uzdrawianie kamertonami organy. Utwór numer 7 to nerki, czyli na początku w kierunku organu i potem dajemy do słuchania z lewej strony nad głową do prawej, tak aby wykorzystać wszystkie połączenia mózg i dany organ. Utwór numer 8 to pęcherz moczowy. Utwór numer 9 to śledziona i trzustka. Utwór numer 10 to żołądek. Utwór 11 to jelito cienkie. Utwór numer 12 to wątroba. Utwór numer 13 to pęcherz żółciowy.
Utwór numer 14 to płuca. Utwór numer 15 to mózg i układ nerwowy. I utwór numer 16 to DNA. Ja użyję dwóch kamertonów DNA z mosiądzu i z aluminium. Teraz możemy zrównoważyć jeszcze energetykę dwóch półkuli mózgowych i zrównoważyć całą polaryzację dwoma kamertonami C. Następnie użyję kamertonu C i G. Zamieniamy kamertony miejscami, tak aby energetyka była bardziej zrównoważona. I następny układ to C i DNA. Teraz zmienimy muzykę na płytę Detoks i teraz będziemy chcieli wprowadzić trochę częstotliwości uwalniających od grzybów, pasożytów, wirusów i to jest płyta Uzdrawianie kamertonami Detoks. Tą płytę teraz użyjemy. To jest muzyka w tonacji od C, D, E, F, G, A, H, C, D, E i F. I na G jeszcze kończy się cały utwór. Zestaw Detoks użyję troszkę wzmocniony, to nie będzie sam detoks, ponieważ już ta osoba miała wcześniejsze terapie z częstotliwościami, wysokich częstotliwości od 2048 Hz. Tu zrobię trochę połączenie mocniejsze, ono jest też bardziej skuteczne i tu będzie zestaw detoks razem połączony z zestawem Solfeggio 4. Detoks zaczyna się od 2048, Solfeggio 4 od 3171, czyli będziemy tu mieli też i interwały połączenia muzyczne różnych dźwięków, co ma wzmocnić całe oczyszczenie układu. Terapię prowadzimy tak, jak jest pokazane na okładce płyty Detoks, czyli zaczynamy od lewej nogi do szyi, wychodzimy na śledzionie, potem wychodzimy na wątrobie, Ale te wszystkie układy są zaznaczone. Utwór numer 2. Czyli zaczynamy od lewej stopy, prowadzimy aż do szyi, wychodzimy na śledzionie, prawa noga wychodzimy na wątrobie, lewa ręka do ramienia, wychodzimy na śledzionie, prawa ręka wychodzimy na wątrobie, zza głowy wychodzimy na śledzionie, z drugiej strony i ostatni ruch taki falowy. Utwór numer 3. I cały czas ta częstotliwość idzie do góry. Wszystko się cały czas podnosi. Utwór numer 4. Utwór numer 5. Utwór numer 6. Utwór numer 7. Dźwięk w tonacji A. Utwór numer 8. Dźwięk w tonacji C. Utwór numer 9. Dźwięk w tonacji D.
Utwór numer 10. Dźwięk w tonacji E. I najwyżej nastrojony kamerton to 5460. I całą terapię kończymy zestawem Energia 2. Ale możemy podać jeszcze troszkę takich wibracji miejsc mocy. Kamerton 111 to jest właśnie kamerton właśnie miejsc mocy i też wyślemy to na całość. A kamerton 128 to złoty podział, czyli takie mocno energetyzujące wibracje. I teraz wyślemy to jeszcze z góry i zamieniamy miejscami. Ok, to w tym momencie myślę, że to już by było na tyle, także wszystkie możliwe wibracje zostały wysłane.